Proroctwa z Fatimy, które miały miejsce w niewielkiej portugalskiej wiosce w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym, od ponad wieku fascynują wiernych, badaczy religii oraz historyków. Troje dzieci, Łucja, Franciszek i Hiacynta, twierdziło, że Matka Boża ukazała im się kilkukrotnie, przekazując trzy przesłania mające kluczowe znaczenie dla duchowego i historycznego kontekstu świata. Pierwsze dwa przesłania ujawniono stosunkowo szybko, jednak trzecie proroctwo pozostało w tajemnicy przez wiele dekad, co jedynie zwiększyło zainteresowanie i liczbę spekulacji na jego temat. Pierwsze przesłanie dotyczyło wizji piekła, które dzieci miały zobaczyć podczas jednego z objawień. Przerażająca scena miała na celu skłonienie ludzi do pokuty i nawrócenia, a także zachęcenia do odmawiania różańca jako skutecznej formy modlitwy. Drugie przesłanie, równie znaczące, wzywało do poświęcenia Rosji niepokalanemu sercu Maryi, co miało zapobiec szerzeniu się ateizmu oraz uniknięciu wojen i cierpienia. Przesłania te, choć początkowo kontrowersyjne, szybko stały się istotnym elementem nauk Kościoła katolickiego. Szczególnie ich interpretacja w kontekście wydarzeń politycznych, takich jak rewolucja bolszewicka czy zimna wojna, przyczyniła się do ich szerokiej akceptacji. Trzecie przesłanie z Fatimy, znane jako Trzecie Proroctwo, od początku wzbudzało niepokój i było przedmiotem licznych spekulacji. Zgodnie z relacją Łucji, Matka Boża nakazała ujawnienie jego treści światu najpóźniej w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Jednak papież Jan dwudziesty trzeci, a później kolejni papieże, zdecydowali się zachować jego treść w tajemnicy. Wielu zastanawiało się nad przyczynami tej decyzji. Czy ukryta treść mogła zawierać ostrzeżenie przed dramatycznymi wydarzeniami, które mogłyby zagrozić Kościołowi lub ludzkości? A może chodziło o treść tak wstrząsającą, że jej ujawnienie mogłoby zachwiać fundamentami wiary? Dopiero w roku dwutysięcznym papież Jan Paweł drugi zdecydował się ujawnić fragment trzeciego proroctwa. Opisano w nim wizję biskupa w bieli, ginącego w wyniku zamachu, co sam papież interpretował jako odniesienie do zamachu na swoje życie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Choć ta interpretacja wydawała się logiczna, wielu wiernych i badaczy uznało, że treść proroctwa jest niepełna. Czy Kościół zdecydował się pominąć kluczowe fragmenty? Jeśli tak, to co mogły one zawierać? Spekulacje na temat ukrytej części proroctwa szybko zaczęły krążyć w środowiskach religijnych i naukowych. Jedna z popularnych teorii głosi, że trzecie proroctwo odnosi się do wielkiej apostazji, która miałaby ogarnąć Kościół, prowadząc do kryzysu wiary na skalę globalną.
Inne spekulacje wskazują na możliwe ostrzeżenie przed apokaliptycznymi wydarzeniami, takimi jak wojny nuklearne, globalne katastrofy naturalne czy upadek cywilizacji. Wierni zastanawiali się, dlaczego Kościół, którego misją jest głoszenie prawdy, miałby zdecydować się na utajnienie tak istotnych informacji. Czy chodziło o uniknięcie paniki, czy może treść objawienia była tak kontrowersyjna, że mogłaby zaszkodzić autorytetowi Kościoła? Rola Łucji, jedynej z trójki dzieci, która dożyła późnej starości, jest kluczowa w historii proroctw z Fatimy. Przez dziesięciolecia była jedyną osobą posiadającą pełną wiedzę na temat treści trzeciego proroctwa. Jako zakonnica spędziła swoje życie w klasztorze, gdzie często kontaktowała się z najwyższymi hierarchami Kościoła, w tym z papieżami, aby przekazać szczegóły objawień. Wielokrotnie wskazywano, że była poddawana presji, aby zachować milczenie na temat niektórych aspektów wizji. Czy Łucja mogła znać szczegóły, które nigdy nie zostały zapisane, lecz jedynie ustnie przekazane władzom kościelnym? Jeśli tak, to jakie mogły być powody, by te informacje pozostały tajemnicą? Dodatkowym elementem, który wzmacnia aurę tajemniczości wokół objawień z Fatimy, są watykańskie archiwa. Dokumenty dotyczące tych wydarzeń przechowywane są w głęboko strzeżonych zbiorach, a dostęp do nich mają jedynie najwyżsi przedstawiciele Kościoła. Wierni oraz badacze od lat spekulują, co mogłoby znajdować się w tych dokumentach. Czy zawierają one pełną treść trzeciego proroctwa, czy może dotyczą innych objawień, które mogłyby rzucić nowe światło na historię Kościoła? Niektórzy twierdzą, że archiwa te mogą kryć także szczegóły, które wskazują na prorocze wydarzenia przyszłości, takie jak globalny kryzys duchowy lub zmiany w strukturze Kościoła. Inni sugerują, że mogą tam znajdować się zapisy dotyczące relacji Łucji z papieżami lub jej wizji, które nigdy nie zostały oficjalnie potwierdzone. Co takiego mogłoby być na tyle istotne, że wymagało utajnienia na dziesięciolecia, mimo wezwania Matki Bożej do ujawnienia przesłania? Kwestia konsekwencji ujawnienia pełnej treści trzeciego proroctwa pozostaje otwarta. Czy wierni byliby w stanie zaakceptować treść, która mogłaby znacząco zmienić ich postrzeganie Kościoła? Czy ujawnienie pełnej prawdy wywołałoby kryzys wiary, czy może przyniosłoby nowe zrozumienie i odrodzenie duchowe? Te pytania pozostają bez odpowiedzi, podobnie jak wiele innych związanych z tajemnicami Fatimy. Proroctwa z Fatimy, mimo upływu ponad stu lat, wciąż są przedmiotem fascynacji, badań i spekulacji.
Stanowią one nie tylko ważny element historii Kościoła, ale także inspirację do refleksji nad wiarą, duchowością i rolą Kościoła w zmieniającym się świecie. Czy kiedykolwiek poznamy pełną prawdę o tych objawieniach, a może Fatima na zawsze pozostanie symbolem tajemnicy, która fascynuje i jednocześnie budzi niepokój?